Siemanko, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w gierce z Lola, tutaj na poziomie diamentu 5, aktualnie 44 punkty. Zmierzamy coraz bardziej do diamentu 4. Zagram sobie dzisiaj Irelią na topie, może to być też jako taki poradnik do Irelii, ponieważ jest no, bardzo silnym toplanerem, a akurat jest tutaj, była niezbanowana na tym rankedzie, więc sobie ją piknąłem i chciałem wam po prostu pokazać, jak tą Irelką tutaj się powinno grać. Co do buildu oraz masterek będziecie mieli je wszystkie dodane w opisie, tak żeby tutaj nie zrobić teraz zbytniego młynu. No i co? No i czekam, aż się nam gierka załaduje. Postaram się wam tutaj opisać wszystko, jak powinno się nią grać i tak dalej. Co maksować, co budować. I mam nadzieję, że gierka będzie wygrana, że dobrze w niej zagram, jak najlepiej wam pokażę potencjał tej postaci. No i w sumie, jakby nie patrzeć, jest to też pierwszy materiał na tym kanale z kamerką, z moją twarzą, także możecie mnie właśnie teraz poznać, jak wygląda Kluni. No i co? Czekamy, aż się tutaj załadują. Widzę, że tu już wszyscy 100% mają, więc zaraz powinno nas ładować. I lecimy z rankedzikiem. Tak jak mówię, aktualna dywizja to Diament 5, 44 punkty. Gram teraz na koncie Clipperton, ponieważ stare konto zostało zbanowane permanentnie za Flame. No i po prostu odbudowuje się na nowym koncie. Także tutaj jeszcze teraz tylko poustawiamy sobie. Zawsze lepiej jest sobie coś takiego poustawiać przed grą, bo po prostu potem widzicie, macie do porównania na przykład top laner kontra top laner, ile ma farmy, jakie itemki i tak dalej. Żeby to uporządkowane w miarę było. Chwilka, tylko jedną rzecz jeszcze sprawdzę. Dobra. Tutaj pomożemy Hecarimowi. Pierwsze sobie weźmiemy Q, znaczy E, przepraszam. Ale to zaraz, bo na razie jeszcze nie wiadomo, czy tutaj nam nie zrobią jakiegoś tego hardego wjazdu. Co do skilli od Irelki, to ja na pewno je znacie, ale jak wam tu wytłumaczę pokrótce. Pasywka to jest Ionian Fervor, czyli jeżeli ten, no, taki choćby, jakby to <laughs> powiedzieć, czas trwania tych ceceków zmniejsza się z każdym czempionem dookoła, tutaj jak jest zaznaczony właśnie ten range, o tyle procent, ile jest wypisane. Jeden czempion 10%, dwa czempion 25%, trzy czempion 40%, czyli jak jest teamfight, to ceceki na Irelię działają o 40% mniej, więc to jest bardzo fajne, bo to jest praktycznie jakby się miało mercę za darmo, nie?
Q no to jest taki choćby dash, on tam zadaje oczywiście damage, dashujemy do najbliższego potworka lub też czempiona i wtedy mamy, jeżeli go zabijemy tą umiejętnością, to nam się redukuje cooldown i chyba trochę many, tak 35 many odzyskujemy. W to jest pasywnie, to jest damage. Pasywnie zwiększa nam chyba damage, tak, 5 health'a, znaczy daje lifesteala nam daje. I jak włączymy je, to daje nam też lifesteala i true damage, także bardzo fajna umiejętność.
Cannot be discouraged.
Bardzo, bardzo fajna umiejętność, którą sobie będziemy maksowali. Oraz E jest to umiejętność, która po prostu, jeżeli my mamy mniej zdrowia niż przeciwnik, stunujemy go używając tej umiejętności, ale jeżeli mamy więcej, to po prostu go wtedy slowujemy o aktualnie 60% movement speeda, no i oczywiście zadajemy damage, nie? A ulti to wysyłamy przed siebie takie pociski choćby, ich jest chyba 4, które nas healują, no i oczywiście zadają damage.
Stand resolute.
Także Irelia to jest taki bardzo agresywny top laner, on się musi dużo bić. No dobra, trochę na tym wyszedłem gorzej,
With precision.
ale on nie ma potki. Ja już mam teraz W, także już powinno być spoko.
No turning back.
Łączymy sobie, żeby się trochę wyhealować. Aj. Sądziłem, że zabiję. Dobra. Muszę ten.
Cannot.
Za mało AD mam. On już ma czwarty level. Dobra, SS. I pierwsze składamy na Irelię Triforce'a. Najlepszy item na nią. Wszystko, co jest potrzebne. Movement speed daje, daje troszeczkę kryta, attack speedu, no i oczywiście tego Sheena, czyli ulepszone autoataki.
Resolute.
Także bardzo, bardzo dobry item. Core item na Irelię, każda Irelia musi go mieć podczas gry.
This battle will be won.
Nice, WP.
A ja aktualnie też nie będę za dużo pisał, bo mam aktualnie bana na czat. Jak widzicie, no Rito nie za bardzo mnie lubi, ponoć jestem mega flamerem, więc no nie ma co się z nimi kłócić. Ale to pięknie zrobiłem. Jak mógł teraz zabić. To jest Kha'Zix, dobra, to go nie zabiję. Ale i tak ładnie ograłem go. Tak jak mówię, maksujemy sobie W. No i czekamy. Aj, zrąbałem farmę. Sorry, musiałem się kurde podrapać po nosie. Znowu. Dam sobie warda. Tu Kha'Zix się może gdzieś kręcić obok, a ja nie za bardzo chcę, żeby mnie tutaj gankował. Dam sobie takiego bardziej deep warda.
Will not falter.
No, żeby po prostu tutaj mnie nie ograli. Już i tak za bardzo zapuszowałem, ale musiałbym mu teraz spuszować na turret, żeby mu się to rozwalało. Ja tak zaraz zrobię.
Precision.
Nie będę używał nic, bo tu już idzie Hecarim.
It ends here.
Może i tak go chyba nie zabijemy. Nice. Dobra, WP. Ładnie botlane jeszcze zabił.
No turning back.
Nie mam tego. Nie miałem na ulta. Jakbym miał many, to bym go zabił na pewno. Nie chcę się mu też wpieprzyć pod turet, bo jak on mnie stauntuje, to ja umieram. Teraz ma shielda. Chyba go nie zabiję.
Ionia shall not fall.
No raczej nie. Może jakbym miał Q i W, ale chyba też nie. Nie chcę, żeby mnie stuntował, muszę uważać.
Stay sharp.
Dobra, wracam do bazy. Będę już miał Black, no nie Black Cleavera, tylko jak się nazywa? To Phage'a. Phage'a już będę miał. I weźmiemy sobie buta chyba. I od razu tepujemy tutaj do mnie. Na lane'a. Butka sobie weźmiemy. Warda bardzo, bardzo się przyda tutaj teraz wardzik. Tepujemy. On już ma szóstkę.
Ionia shall not fall.
Nice. Dobra, muszę sflashować, bo by mnie turet dobił do końca. Ale no, zabiliśmy sobie typa. Strasznie, strasznie zgridował tutaj. Więc ja to musiałem po prostu wykorzystać.
This battle will be won.
O! O ziomek.
Cut them down.
He! Lol, przyszedł i już nie ma HP. Ja też nie mam zbyt dużo. Ale właśnie mam tego Phage'a super.
Will not prevail.
Czy, że jak tu nie będzie Kha'Zixa, to ja go dam radę ograć. O, idzie ta. A, tu jest ward. Tu dał Kha'Zix tego warda, na 100%.
Onward.
Czyli Kha'Zix był na topie. Help. Mhm. Dobra, my bad. Wiedziałem, że to jest Kha'Zix, a zrobiłem głupią rzecz. Dobra. Także my bad, niestety. Weźmiemy sobie te jednak dwa itemki. No cóż. Bait na pinka, hehe. Którym ja się sam zbejtowałem swoim pikiem. Dobra WP. Karim fajnie gra. Dobrze tutaj pomaga linią. Dużo gankuje. Botlane strasznie dużo w farmie wygrywa nasz. Dwa levele przewagi. I midlaner też wygrywa. Ja jestem w plecy, bo po wave'ie on dostał levela przez wave'a. SS jak co. No ale ja teraz wezmę tego wave'a i też będę miał już kolejny level.
I stand resolute.
No. Drugie maksujemy sobie Q. Czy tak przynajmniej według mnie tak jest chyba najlepiej. Chociaż może stun lepszy. To zależy, jak się właśnie woli grać.
Guides us.
Ja też nie mam w sumie co na tego Shena, wolę ten mieć mniejszy cooldown na tym Q.
Cut them down.
Aj.
No turning back.
Dobra, nice. Jak tu będzie Kha'Zix, to umieram, ale ja chcę po prostu to doprzodzić. Ale tu całkiem możliwe, że to zaraz będzie Kha'Zix i ja umrę. Także się wcale nie zdziwię. Dobra, nie, dobra, Kha'Zix na bocie, spoko. To nawet mogę pchać. On chyba nie ma teleporta jeszcze. Na pewno nie ma teleporta.
Your team has destroyed a turret.
Jeszcze tą jedną tą dopcham.
I will not falter.
Okej. Ja zaraz mam tepa, więc ja nic nie stracę. On stracił właśnie 20 farmy. Jest w plecy, a był na równi, więc... No tak, 20 farmy, dobrze powiedziałem. Ja zaraz mam tepka, czyli po prostu wracam się, biorę tego item i na linię z powrotem. Chyba lepszy będzie merce wziąć teraz.
Will cannot.
Po prostu wezmę merce. On mnie może za... teraz... O kurde, jeszcze nie trafiłem w niego. A, my bad.
Justice guides us. This battle will be won.
Łupa. Dobra, ta gra jest wygrana. W 100%.
Will not prevail.
Widzicie, właśnie Irelią nie można grać tak mega defensywnie. Nią trzeba się wbić, naprawdę. Ona ma strasznie dobry damage. Widzicie, ja nawet jeszcze nie mam całego Triforce'a, a typek nie ma już co zrobić. Dobra, biorę Heralda bardzo chętnie. Jeszcze bardziej będę z nim koksił. Damy sobie tutaj pinka i damy sobie na jego ten sweeping Farsight Acceleration właśnie. On nie ma tepa.
Precision.
Mi się to bardzo przyda. No Triforce'a sobie dofarmię.
This way.
Kha'Zix tam idzie. Mi sklearuje pinka, ale to już walić go tam.
Forge onward.
Mam mało many, ale i tak mam, czekaj, 60, 110, 150, 253. Mam na wszystkie umiejętności, jak mi się zaraz ulti.
Precision.
It ends here.
Gdzie tu ktoś? Muszę wrócić. Możliwe, że to jest Kha'Zix.
I stand resolute.
Dobra. Wrócę się do bazy, bo już mam na Triforce'a. A jest Kha'Zix, to dobrze. Dobra, Kha'Zix bez ulta. Shen za dużo tym nie zdobędzie. Trochę po prostu może sfarmi, więcej niż aktualnie ma. Więc spoko. Raczej bez problemu go teraz dojadę. 20 farmy przewagi. W killach jestem lepiej, mam więcej killi. Hecarim strasznie dobrą robotę robi. Strasznie dobrze gra. Na pewno ma honorkę ziomek. Bo gra mega dobrze. Uuu, nice, to było dobre.
Stay sharp.
Puszczimy sobie topa, bo prawdopodobnie Shen jest na midzie. Tak? Tak, Shen jest na midzie, dobra. Nie, nie wejdę już na mida, bo nie mam niczego. Nie mam teleporta.
They will not.
Po prostu mu wezmę tam tureta. Dobra, nice. Puszczamy dalej. Użyję ulta, żeby spuszować po prostu wave'a. I puszuję dalej, bo od nich top laner właśnie nie żyje. Dam sobie tutaj warda. I lecimy z kolejnym turetem. Ale damage.
No turning back. Justice.
Dobra. Mam tepka, napiszę Teamkowi, że mam tepa, mogłem w sumie i tak zapingować. To jest też bardzo... Właściwie teraz to dodali, że klikając Ctrl albo Alt w umiejętność lub w skilla lub nawet w pasek many i życia możecie zapingować tak choćby w swojej drużynie, czy macie aktualną umiejętność, czy macie na niej cooldown, czy macie właśnie ją ready. Co jest za Dragon? Mountain Drake. Ok, ja zaraz go zabiję, na pewno.
No. Aha, bo tu nie ma tego. Ja myślałem, że tu jest ten, nasz Hecarim, ale dobra, to my bad.
It ends here.
Dobra, ona weźmie topa, nie weźmie.
This way.
Ja idę im pomóc i topuję na topka. Trochę się wychiluje z W. I topuję tam. Dobra.
Ionia shall not fall.
Widzicie właśnie, jak teraz Q użyję i zabiję kogoś, to właśnie cooldown schodzi.
This battle will be won.
Ciekawe, czy mają blue. Nie mają, Kha'Zix właśnie wziął.
I stand resolute.
Kha'Zix ze mną tu schodzi na topa. Wziąłem sobie tu warda dokładnie. Tak myślałem.
I will not falter.
Teraz na grombo pójdę, albo... O dobra, wie, że tu jestem. Czy ta Akali jeszcze jest?
Stay sharp. Justice guides us.
Naprawdę? Nie.
With precision.
Jaki laker. Ale laker, dobra, nieważne. My bad trochę. Ale okej. Wrócimy się do bazy. Teraz sobie weźmiemy Decent Plate, żeby po prostu szybko, szybko się porusza, no i to też daje tego bardzo dużo tutaj przeżywalności naszej.
True will cannot be defeated.
I w sumie nic więcej nie dokupujemy. Pinka, możemy kupić pinka gdzieś, bo nie ma nigdzie naszego pinka rozstawionego. I idę dalej splitować topa. Nasz team sobie radzi spokojnie na wszystkich innych liniach, więc ja sobie mogę na spokojnie splitować. Także no. Może nawet jakiś agresywniejszy build bym mógł zagrać. Bo na Irelii jest naprawdę sporo buildów. Jeżeli właśnie wygrywacie tak jak ja, że macie 50 creepów przewagi, plus jeszcze jesteście 3-1 i tak dalej, możecie zagrać trochę agresywny. Jeżeli macie mniejszą przewagę, to
Stay sharp.
oczywiście nie gracie takiej agresywy.
Właśnie ten ping na ten, na Akali się bardzo przydaje. Bo pamiętajcie, że możecie odkryć jej niewidzialność podczas jej W, jak ping na niej stoi. Tefujemy pinka teraz. Draven teraz bierze sobie farmę stopa, bardzo dobrze. Trochę dziwnie, ciekawe, czy on będzie składał do Skudaida, bo zakładam, że tak.
Fall.
Dobra, wezmę tego pinka, o nie. Ile? 100 golda? Nie, 200. Po tym wave'ie 100 golda. Nie, 50. Dobra, 50 golda mam do Plate'a.
Will not falter.
Zaraz im red wstaje. Możemy zaraz coś pomyśleć. Dobra.
True will cannot be defeated.
Znowu wezmę sobie pinka. Także, no, tak jak mówię, po prostu ten. Widzicie Akali podczas jej niewidzialności. Jeszcze dobry jest też ten, to się nie nazywa Sweeping Lens, tylko Oracle Lens chyba teraz, tak. Oracle Alteration właśnie, tak.
This way.
I to daje tyle, że widzicie, gdzie ona się porusza, mniej więcej. Jak mogę zabić? Dobra. Idę im pomóc, bo barona zrobimy już na pewno. No i ładnie. Ja bym Topes jeszcze ten podpuszował. Pinka mógłbym równie dobrze dać tutaj, ale wolę po prostu go sobie zatrzymać na tą Akali. Trzech na topie. Możemy wziąć mida w takim razie. A to jest warto. Dobra, nic mi nie zrobią, spokojnie. Wow, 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 panowie. Nice. Nice. Tam Kench mnie uratował, mega. Dobra, go. Możemy skończyć grę właśnie.
They will not prevail.
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed
Możemy iść zrobić sobie Oceana. Jak najbardziej. Mam sporo golda, mogę w sumie wrócić do bazy i tepnąć, ale zrobimy po prostu Oceana i potem zejdziemy na bota.
Will not falter.
Analny Drake zawsze się przyda. W sumie myślę nad jakimś... Dobra, damy defensywny build. Pokażę wam właśnie, jak się gra z defensywnym buildem. Możemy już sobie sprzedać naszego potka. Spirit Visage oczywiście bardzo przydatny. W sumie nie wiem, czy na ich komp. W sumie jakby Akali coś robiła, to by był dobry i Shen. Niby nikt u nich nic nie robi, no bo oni mają 2 kile. Kha'Zix ma 2 kile tylko.
Ionia not
Ale tego już mam. Nie wiem. Po prostu to też do leczenia. Do leczenia też Spirit Visage naprawdę zarąbisty item. Czy nie mają blue? Mają blue. Mogę sobie wziąć na spokojnie blue. Możemy iść na bota. Bo ja idę zjechać jeszcze tam Akali na topie.
guide.
Idę ją zabić. Mam pinka, także to bez problemu. Ją właśnie zabijemy. Ona gdzieś tu uciekła. Skubana się schowała gdzieś. No dobra, trudno.
Precision.
Idę na bota. Moglibyśmy właśnie wejść botem teraz. I po prostu skończyć gierkę. Bot. Jest, tam ci się wyzywają, kurde, reportują cały czas bez sensu.
Unstoppable.
O Jezu. Zjedz mnie. Zjedz mnie. O, zjadł mnie. Dziękuję bardzo. O, nine. Kurde, blisko było. Dobra, koniec gierki. Także no, co? Gierka <laughs> aż dziwne. Takie staty w ogóle ten na elo diamentu, także no. Ale widzicie, tak to jest właśnie u nordyckim diamencie. Także ja dziękuję wam bardzo za obejrzenie. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem. Jeżeli będzie powiedzmy 20 łapek w górę, nie, dobra, 15 łapek w górę. Nagrywam kolejny poradnik dla kolejnej postaci, którą możecie sobie wybierać w komentarzach. Też możecie oczywiście pisać. Jeżeli jesteście nowi na tym kanale, zostawcie subskrypcję i widzimy się w kolejnym. Także ja się z wami żegnam i do następnego odcinku. Narka.